Bardzo gęsta dzisiaj Ewangelia. Jesteśmy dokładnie po tej wczorajszej scenie uzdrowienia tego chorego od trzydziestu ośmiu lat przy, przy sadzawce Betesda. I wiemy, że Żydzi burzyli się na to, że został uzdrowiony, że chodził i nosił to swoje łoże, bo mówił, jest szabat, nie wolno ci nic robić, bo szabat jest dniem bez ruchu, bo szabat jest dniem odpoczynku. A on mówi, ale to Jezus mi kazał. I oni zaczęli, jak dzisiaj słyszeliśmy, prześladować Jezusa, bo nie zachowuje szabatu. I faktycznie jest coś takiego, jak znamy Ewangelię, że Jezus jakoś tak trochę ostentacyjnie nawet nie zachowuje szabatu. Jakby nie chciał uszanować tego szabatu. Jaką odpowiedź ma na to Jezus, że nie zachowuje szabatu? Ano to zdanie. Ojciec mój działa aż do tej chwili i ja działam. Jezus mówi tak. Szabat w waszym rozumieniu jest dniem bezruchu i odpoczynku, ale dla Boga nie ma dnia odpoczynku, jeśli chodzi o dzieło stwarzania, jeśli chodzi o dzieło podtrzymywania wszystkiego w istnieniu. A przede wszystkim Jezus mówi, nie może być dnia szabatu, dnia przerwy, dnia odpoczynku od czynienia miłości. Nie ma takiej możliwości, żeby był jakikolwiek dzień, gdzie nie dokona się miłość, gdzie nie zaistnieje miłość. I dlatego Jezus dokonywał pewnych czynów, ale zawsze czynów miłości w szabat, żeby przekonać ludzi, że dla Boga nie ma chwili odpoczynku, nie ma chwili wycofania się, nie ma momentu dla Boga, w którym Bóg nie dokonywałby jakiegoś dzieła miłości. I mówi, jeżeli wy chcecie żyć na sposób Boży, jeżeli wy chcecie mieć w sobie życie Boże, to nie możecie sobie pozwalać na szabat od miłości. Nie możecie sobie pozwalać choćby na jeden dzień, gdzie nie byłoby miłości. I dzisiaj spotykamy się, wielu z was, widzę też tak odmłodzony trochę ten Kościół, dlatego że wielu z was przyszło ze swoimi małżonkami, żona z mężem, mąż z żoną.
I wy żyjecie od tylu już lat w sakramencie małżeństwa. I dobrze jest sobie dzisiaj to uświadomić, że sakrament małżeństwa to nie był jakiś tam obrzęd kiedyś, ładnie, kiedy była ładna, biała suknia, pewnie później wesele, bo na szczęście nie było zawsze tej pandemii, że to był taki jeden jakiś szczególny dzień. Sakrament małżeństwa oznacza, że ta wasza relacja, w której jesteście, ona jest sakramentem, że ona codziennie ma być znakiem obecności Boga. Nawet nie znakiem, po prostu ma być przestrzenią, ma być miejscem, ma być relacją, gdzie Bóg żyje i działa pomiędzy wami. To znaczy, że wy nie macie dnia odpoczynku od siebie. Wy nie macie dnia szabatu od siebie. Szabatu w znaczeniu, że nie ma, nie powinno być między, między wami dnia, kiedy nie okażecie sobie miłości. Dobrze wiemy, że miłość nie jedno ma imię. Dzisiaj ten długi taki dialog, który słyszeliśmy w Ewangelii, to jest dialog między synem a ojcem. Dzisiejsza Ewangelia mówi nam o najdoskonalszej miłości, o miłości, która jest w Bogu, o miłości trzech osób boskich, Ojca do Syna, Syna do Ojca i Ducha Świętego między nimi. To jest doskonała miłość. Ale jeżeli my wierzymy, że Bóg przez sakramenty zaczyna żyć w nas, jak w sakramencie chrztu, a jeżeli wierzymy, że w sakramencie małżeństwa Bóg zaczyna żyć w tej relacji dwojga osób, to znaczy, że ta Jego miłość doskonała, ta Jego miłość doskonała chce jak najbardziej w tych waszych małżeństwach, w tych waszych relacjach odsłonić się, żeby wasza miłość była coraz bardziej pełna. I takie trzy rzeczy z dzisiejszej Ewangelii widzę a propos miłości, które mogą być dla was ożywiające. Pierwsze to jest bliskość. Bliskość między ojcem a synem, tak, że oni widzą wszystko, co jeden drugi czyni, tak, że oni razem niektóre rzeczy czynią. Bliskość, która polega na tym, że nie, nie tyle jest się skazanym na to, żeby pod jednym dachem trącać się, na to, żeby pod jednym dachem codziennie patrzeć na siebie, codziennie słyszeć swój głos. To jest, to jest, to nie musi, to wcale nie oznacza, że żyje się w bliskości, skoro żyje się tylko pod jednym dachem. Bliskość wymaga aktywnego zaangażowania, wymaga pracy z dwóch stron. Bliskość, istotą bliskości jest czułość. A czułość to jest taka bliskość, która jest uważna na drugą osobę i myśli i zastanawia się, jak być przyjemnym dla drugiej osoby. Istotą czułości jest przyjemność. I przyjemność jest tak bardzo wpisana w miłość. Jeżeli słyszymy miłość, to głównie słyszymy coś pięknego. Ale żeby było to piękne i żeby ta miłość miała ten wymiar przyjemności, to trzeba świadomie, dzień za dniem decydować się na czułość. Czyli tak spojrzeć na drugą osobę, żeby jej było przyjemnie, a nie żeby wstydziła się, że tak wygląda, że się nie ubrała, że się nie umalowała i tak dalej. Czułość jest aktywnym szukaniem, jak sprawić przyjemność drugiej osobie. Przez dotyk, przez stosunek seksualny, który przecież jest dla was, jako dla małżonków, takim, taką, taką rzeczywistością, no, do której jesteście też wezwani i powołani. Jak szukać nawet w stosunku seksualnym, żeby bardziej być czułym, czyli bardziej uważnym na to, co dla drugiej osoby jest przyjemne, co przynosi drugiej osobie przyjemność. Do takiej bliskości wy jako małżonkowie jesteście powołani i macie do, do niej otwarte, otwarte drogi, jeśli tylko aktywnie zaczniecie myśleć o tym, jak sprawić przyjemność, jak być bardziej czułym w stosunku do drugiej osoby. To mogą być właśnie dotyki, gesty, ale to są też słowa. To jest zauważenie, że druga osoba właśnie coś, nie wiem, nowego sobie kupiła, albo że, że czymś się zaczęła interesować. Słowem możemy też dawać sobie dużo przyjemności, zauważaniem siebie, bliskość, która buduje się przez czułość. To jest pierwsza rzecz. Ale wy żyjecie zbyt długo z sobą, skoro do dwudziestego piątego roku życia, tutaj dwudziestego piątego no, tego, tego jubileuszu sakramentu małżeństwa tu przychodzicie, żeby wiedzieć, żeby oczywiście łudzić się, że to tylko tak kolorowo jest i może wyglądać, że czasami już pewnie nieraz mieliście myśli, czy, czy to jest tak naprawdę miłość, czy ja tą osobę dalej kocham, czy jest sens dalej być z sobą.
I małżeństwo, miłość jest taką relacją, gdzie nie ma możliwości, żeby nie przechodzić kryzysu, gdzie nie ma możliwości, żeby się z sobą nie konfrontować. Z prostego powodu, że nie da się udawać przed sobą, nie da się chodzić w masce przez rok, dwa lata, dwadzieścia pięć lat małżeństwa. Że wyście się zdecydowali na takie, taką formę wspólnego życia, że muszą maski opadać, że muszą wychodzić też te paskudne cechy z naszego charakteru. My w pracy możemy się starać, żeby, żeby o nas tylko jak najlepiej myśleli. Możemy się starać na zewnątrz, w sklepie, gdziekolwiek. Próbujemy być tacy na zewnątrz, no, poprawni i żeby o nas dobrze tylko myślano. Ale nie da się udawać dwadzieścia cztery godziny na dobę. A tam, gdzie się nie da udawać, tam jest dom. Bo w domu nie tylko nie da się udawać, ale też nie musisz udawać. Jeżeli dom ma być domem, to ty powinieneś móc być sobą tam w tym domu. I to nie znaczy, że miłość sprawi, że od razu przemieni się drugą osobę i wszystko tak płynnie będzie szło. Jeden z pisarzy nieżyjący, który izraelskich, Amos Oz, który przeżył ponad pięćdziesiąt lat ze swoją żoną, na pytanie, jak to się udało, żeście tak, tak długo z sobą wytrzymali, on kiedyś w jednym wywiadzie powiedział, bo ja zdałem sobie sprawę, że moja żona jest radykalnie inna, że ona jest inna niż ja, że ona jest innym kontynentem. I gdy sobie to uświadomiłem po kilku latach naszego małżeństwa, to wreszcie zacząłem pozwalać jej być sobą i zacząłem być ciekawy jej. Zacząłem się interesować jej tajemnicą, bo ona przestała być dla mnie oczywista. Na jej zachowania przestały być dla mnie oczywiste, kiedy ja pozwoliłem jej być sobą. I mówi, dla mnie żona to jest ten inny kontynent, na którym wybieram się. Zastanawiam się, jak u niej wygląda jesień, jak u niej wygląda wiosna, jak u niej wygląda zima i lato. Nie zakładam, że wiem, ale jestem ciekawy. Chociaż nie wszystko mi się przecież w niej podoba, chociaż tak często tyle rzeczy mnie irytuje, ale pozwalam jej być sobą i uczę się jej takiej, jaką ona jest.
To jest też wymiar miłości. O ile czułość to jest aktywne szukanie, jak sprawić drugiemu przyjemność, o tyle życie w małżeństwie jako prawdzie to jest pozwolenie na to, żeby drugi był sobą w tym związku, nawet jeśli nie zawsze jest to taki, jakim ja bym chciał, taki, jaki ja bym oczekiwał. I najczęściej wtedy powstają konflikty, bo ja bym czegoś innego chciał, a druga osoba coś innego robi. Najgorszą rzeczą w takim momencie jest się zapytać, czy to małżeństwo, czy to jeszcze jest miłość, czy to jeszcze dalej ma sens. Skoro pozwoliłem na to, żeby zaistniał konflikt, skoro pozwoliłem na to, żeby druga osoba powiedziała coś, co ona uważa, a co nie jest po mojej myśli, to znaczy, że to jest miłość, a nie jakaś przemoc, a nie jakieś moje reżyserowanie tego życia. To znaczy, że druga osoba odsłania się taka, jaka naprawdę jest i taka chce być przyjęta. I wtedy nie ma co szukać pozytywnych emocji, jakiegoś czułości. Wtedy pojawia się złość, wtedy pojawia się gniew, może czasami jakaś zazdrość, może czasami jakieś wyrzuty, które sobie robimy. Trzeba z tym się zmierzyć, bo to znaczy, że naprawdę się spotykamy, a nie udajemy przed sobą albo myślimy i karmimy się iluzjami, że druga osoba jest jakaś. Taka nie jest. To jest moment, kiedy wychodzi o nas, o was, wychodzi prawda. I to jest błogosławiony moment, bo można wtedy realnie w konkretach poszukać, jak z nami takimi, jakimi jesteśmy, jak spróbować rozwiązać jakiś problem albo inaczej przeformułować jakiś zwyczaj w naszym życiu, albo na coś bardziej zwrócić uwagę. Moment kryzysu jest momentem ożywiającym dla relacji. Jest znakiem, że tam jest miłość. Jeżeli by nie było miłości, to jest obojętność, to nie ma żadnej kłótni, to nie ma żadnego sporu, bo już mi na niczym nie zależy, macham ręką na drugą osobę. Moment kłótni w, w małżeństwie jest tym momentem, kiedy ja czuję się bezpieczny, żeby powiedzieć nie, tu moje granice są naruszone, albo tu moje rzeczy nie są wzięte pod uwagę, a bardzo bym chciał, żebyś też zwrócił lub zwróciła uwagę, że ja tego i tego potrzebuję, bo taka jestem.
a nie kimś, kto jest jakimś twoim wyobrażeniem. I trzecia rzecz w małżeństwie, dzisiaj ojciec, Chrystus mówi, że ojciec daje mu wszystko, także daje mu życie i możliwość dawania życia innym, nawet życia wiecznego. No w małżeństwie rzeczą, której najbardziej ja na przykład jako osoba, która już od jedenastu lat żyje w klasztorze, najbardziej tęskni, no to jest ta możliwość, że, że, że wy możecie dać życie, czyli mieć potomstwo. To jest coś pięknego, kiedy zazwyczaj jak rozmawiam, większość osób, z którymi chodziłem do klasy, właśnie tam pożeniła się, pobrała i mają dzieci. I po prostu widzę i obserwuję, jak zmieniło się ich życie od momentu, kiedy pojawiło się dziecko. I w tej dynamice małżeńskiej jest ten moment, kiedy pojawia się ktoś trzeci, czwarty, kogo tak samo trzeba obdarzyć czułością, kogo tak samo trzeba przyjąć takiego, jakiego jest, na samym początku z tymi płaczami, z fochami, z tym wszystkim, a potem jak dzieci dorastają z kłótnią, z awanturami. Dwa miesiące temu byłem na kolacji u znajomych i, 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 i tam chcieli mi powiedzieć, że córka się zaręczyła i że będzie ślub. Ma tam dwadzieścia pięć lat i ojciec Jarek taki, taki dumny był i mówi, a wiesz, co jest dla mnie najpiękniejsze w tym wszystkim? Że oni postanowili, że kupują mieszkanie nad nami. Mieszkają w takim bloku, nazwijmy to apartamentowcu, że kupują mieszkanie nad nami. Mówi, ja jestem najbardziej z tego dumny, bo mieliśmy takie przeboje z córką. W wieku siedemnastu lat trzasnęła drzwiami i było pewne, że już dłużej nie możemy pod jednym dachem mieszkać. Przeprowadziła się do babci. A teraz, po tych kilku latach, kiedy sama zaczyna swoje życie, ona sama chce zamieszkać nad nami w bloku. To znaczy, że, że, że nie jesteśmy aż tak złymi rodzicami, że ona potrafiła odejść, co jest naturalne przy wychowywaniu dzieci, bo cały trud wychowywania kładzie się w to, żeby one odeszły, żeby one założyły swoje domy, swoje rodziny, poprowadziły swoje życie. Tak ciężko czasami jest się pogodzić z tym rodzicom. Ale on mówi, jestem dumny z tego, że wychowałem córkę tak, że potrafiła odejść, a teraz, gdy buduje swoją rodzinę, nie czuje się zagrożona już dalej nami, tylko chce z nami, już jako dorosła, zbudować tą większą, pełniejszą rodzinę. I mówi, jakie to jest piękne, jak jestem dumny z tego.
I to jest fascynujące przy dzieciach, że te dzieci i dynamika wychowywania dzieci też pokazują małżonkom, przypominają o pewnych aspektach w życiu dwojga ludzi, w tej relacji wyłącznej i małżeńskiej. To, o czym powiedziałem, ile dzieci potrzebują czułości, małe dzieci, to skoro dzieci potrzebują tyle czułości, to przypomnij sobie, że twoja żona, twój mąż też tak bardzo potrzebuje czułości. Jeżeli dzieci mają potrzeby, żeby, wreszcie, żeby mieć swoje zdanie, a nie tylko za tobą powtarzać zdanie, to pomyśl sobie i przypomnij, jak bardzo twoja żona i twój mąż też ma prawo do swojego zdania, do tego, żeby się ścierać i żeby, żeby z sobą rozmawiać. Ale dzieci to jest, to jest też inwestycja i to jest też miłość taka bezgraniczna. I, i, i myślę, że wszyscy rodzice ufają, że nie będą umierać samotnie, jeżeli mają te dzieci też i że to nie one pochowają dzieci, ale to dzieci rodziców pochowają. Że to będzie trwało do końca, że to jest więź, której nikt nie rozdzieli, choćbyśmy się kłócili i waśnili. To tak samo myśl o miłości ze swoim mężem i żoną. Zatęsknij za tym, żeby, żebyście siebie nawzajem w starości podprowadzali pod godzinę śmierci. Amen.